Nie ma wątpliwości, jakie teraz jest największe marzenie polityków Platformy Obywatelskiej, aby powróciły złote czasy dla tej partii. PO w Gdańsku dziś kreśliła scenariusze na przyszłość, choć trudno powiedzieć, jak daleką. Panie ministrze, co po PiSie?
Po PiSie normalność, przede wszystkim państwo, które ufa swoim obywatelom.
Na razie problemem jest brak zaufania obywateli do Platformy.
Właściwie przegraliście na własne życzenie.
Gość specjalny konwencji Lech Wałęsa wytykał partii Grzegorza Schetyny błędy, ale też zachęcał do działania.
Macie straszliwą odpowiedzialność. I nie możecie, mało, nie możecie się uchylić od niej. Bo historia wam nie daruje. Jesteście największą siłą. I musicie się wziąć do roboty.
A ponieważ tak nie było, Platforma rok temu przegrała wybory, nie spełniła obietnic i odepchnęła od siebie sporą część wyborców.
I za to muszę, i za to chcę w imieniu Platformy dzisiaj jeszcze raz powiedzieć przepraszam.
To jednak nie przeprosiny były głównym elementem przemówienia szefa PO. Grzegorz Schetyna złożył twarde deklaracje.
I zapiszemy kompromis aborcyjny i będzie on chroniony w Konstytucji Rzeczpospolitej. Zrobimy to. Zlikwidujemy IPN. Badanie historii nie może służyć manipulowaniu faktami, niegodnym wykorzystywaniem tej historii, promowaniu przez rządzących własnej ideologii. Zlikwidujemy też CBA. Ściganie przestępców to zadanie dla policji i służb, a nie dla polityków.
I tu warto zadać jedno pytanie. No ale dobrze, głosowaliście za tymi instytucjami, za powstaniem tej instytucji. Dlaczego chcecie jej likwidować?
Dobrze, tylko że myśmy tych instytucji nie upolityczniali. Teraz widzimy, co się dzieje w momencie, kiedy dochodzi do władzy Prawo i Sprawiedliwości, upolitycznia wszystkie tego typu instytucje.
Platforma chce likwidować, ale też tworzyć instytucje rozliczające PiS.
Powołamy zespół parlamentarny do spraw zbadania przypadków manipulowania przyczynami katastrofy Tu-154 z 10 kwietnia 2010 roku w Smoleńsku w celu osiągnięcia korzyści politycznej. To musimy wyjaśnić i zamknąć raz na zawsze.
Pani zdaniem PiS się będzie zużywał?
Myślę, że tak.
Bo po roku cały czas ma bardzo wysokie notowania.
Ale jednak mimo wszystko proszę pamiętać, że tych obietnic, które zostały złożone w kampanii wyborczej, była taka masa, że w pewnym momencie, jeśli mają w sobie tyle przyzwoitości, będą musieli powiedzieć, komu będą musieli zabrać, żeby te wszystkie obietnice spełnić.
Co ciekawe, Platforma chce realizować kluczową obietnicę PiS, program 500+.
Nie ma powodu, by nie obejmował wszystkich dzieci. Potwierdzam to. I nie ma powodu, by pomijał samotne matki wychowujące dzieci.
Platforma Obywatelska próbuje odzyskać zaufanie wyborców. Nie będzie to jednak łatwe, tym bardziej, że w opozycji nie jest jedyną alternatywą dla PiS. Na razie konkurencja wykorzystuje problemy Platformy w stolicy. To w tej chwili najbardziej obciąża tę partię, chociaż sama prezydent Warszawy deklaruje, że w to nie wierzy.
Tyle, ile ja otrzymuję listów wsparcia i poparcia, to jestem naprawdę szokowana. Nigdy ani przy poprzednim referendum, ani przy wyborach nigdy nie dostawałam.
Czyli nie jest to problem dla Platformy?
Nie, myślę, że gdyby zbadać, to okazuje się, że nadal ludzie mają do mnie zaufanie i takie badania były robione, pewnie je ponowimy.
Być może stolica będzie dla Platformy miejscem najbliższej wyborczej bitwy. Kamil Dziubka, Onet.